Cześć, witam Cię w podcaście To.Dogadani, czyli miejscu, gdzie rozmawiamy o komunikacji. Dzisiejszy podcast będzie o tym, jak ustalać podział obowiązków, żeby nie dźwigać wszystkiego na swoich barkach i nie mieć poczucia niesprawiedliwości.
1, 2, 3, 4.
No dobra, dziewczyny i chłopaki, jeśli słuchacie, to super. Kto z Was zna to uczucie, kiedy wracasz po całym dniu pracy, może nawet po ciężkich negocjacjach w biurze albo po długiej jeździe w korkach w centrum miasta? Wchodzisz do domu i bach! Góra brudnych naczyń w zlewie, sterta prania leży tam, gdzie leżała rano. Miałaś nadzieję, że może tym razem ktoś inny się tym zajmie i aż cię skręca. Zaciskasz zęby, patrzysz na swojego partnera czy partnerkę, która siedzi na kanapie i scrolluje telefon i w głowie słyszysz tylko jedno. Naprawdę? Znowu ja? Znowu ja muszę się tym wszystkim zająć? A jeśli nie jesteś w związku, to może sytuacja w pracy? Szef cię pyta, czy możesz jeszcze raz zrobić podsumowanie, bo nikt inny nie ma teraz czasu. A ty doskonale wiesz, że nikt inny to znaczy, że znowu ty. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego pewne rzeczy spadają zawsze na te same osoby? I co z tym zrobić, żeby nie kończyło się to fochami, cichymi dniami, czy w najgorszym wypadku narastającą frustracją, która może rozwalić czy to relację rodzinną, czy służbową? Dziś właśnie o tym będziemy rozmawiać i obiecuję, że z konkretami, które możesz od razu wprowadzić w życie. Zatem dlaczego tak trudno się dogadać? Po pierwsze, różne postrzeganie rzeczywistości. Tu zaczyna się cały problem, bo serio, różni ludzie postrzegają obowiązki w różny sposób. I to nie tylko w stylu widzę czy nie widzę bałaganu, ale też w kwestii, co jest ważne, a co można olać. Przykład? Ty widzisz okruchy na stole i od razu chcesz je zetrzeć szmatką, a twój partner, partnerka nie zauważa ich. One mogą sobie być i już. I to nie znaczy, że jest złośliwy czy leniwy, po prostu jego mózg nie uznaje tych okruchów za coś, czym trzeba się zająć. Badania pokazują, że kobiety częściej, co oczywiście nie znaczy zawsze, tutaj chcę to bardzo podkreślić, ale że częściej dostrzegają tak zwaną niewidzialną pracę. To znaczy, że nie tylko robimy rzeczy, ale też o nich pamiętamy, planujemy je, przewidujemy skutki ich braku. Przykładowo, mężczyzna widzi pustą lodówkę i myśli: trzeba kupić jedzenie. Proste. Kobieta?
Trzeba kupić jedzenie, ale zanim to zrobię, muszę sprawdzić, co już mamy, czego nie mamy. Zrobić listę, pamiętać o promocjach, kupić rzeczy na obiad, na śniadanie dla dzieci, no i nie zapomnieć o papierze toaletowym, bo ostatnio prawie go zabrakło i tak dalej, i tak dalej. I tu rodzi się problem, bo dla ciebie, jeśli on mówi, ale ja byłem w sklepie, a ty widzisz, że kupił tylko chipsy i dwie bułki na śniadanie, no to czujesz się, jakbyś wpadła w jakąś czarną dziurę i masz w głowie zdanie, czy my w ogóle żyjemy w tej samej rzeczywistości? A teraz pomyśl, że w pracy dzieje się podobnie. Ty myślisz, że wszyscy widzą, ile wysiłku wkładasz w organizację spotkań, przypomnienia o deadline'ach, dbanie o dobre relacje w zespole, a szef widzi tylko to, co jest w tabelce Excela. No to jak mamy się dogadać, skoro nie widzimy tego samego świata? I tu warto wspomnieć o efekcie rozproszonej odpowiedzialności. Jest takie zjawisko w psychologii, rozproszenie odpowiedzialności. Czyli jeśli nikt konkretnie nie został do czegoś wyznaczony, coś nie zostało mu przydzielone, to nikt się tym nie zajmuje. Proste, prawda? <laughs> Może wprowadzimy to w domu? To działa na banalnym przykładzie. Wchodzisz do kuchni, worek ze śmieciami jest pełny, każdy to widzi. Ale każdy myśli, że ktoś inny to ogarnie, więc mija dzień, drugi, trzeci. Worek ze śmieciami jak stał, tak stoi, zaraz dostanie nóg i wyjdzie sam. No ale w końcu robisz to ty. Albo wybucha awantura. Problem polega na tym, że ten, kto się pierwszy przejmuje, ten przegrywa. Bo jeśli ci zależy na tym, żeby dom był czysty, żeby dzieci miały wszystko spakowane do szkoły, żeby projekt w pracy poszedł zgodnie z planem, to zgadnij co? To ty to zrobisz, bo nie wytrzymasz dłużej. I tu pojawia się kluczowa myśl. Jeśli nie ustalimy jasnych zasad, to zawsze ta sama osoba będzie robić więcej. Zatem jak rozmawiać, żeby zostać usłyszanym? No nie ma nic bardziej frustrującego niż sytuacja, w której czujesz, że twoje słowa wpadają w próżnię. Mówisz, prosisz, przypominasz. No jak grochem o ścianę. Nic. Kolejne dni mijają, obowiązki się piętrzą. Druga osoba zdaje się ich po prostu nie dostrzegać. No i w końcu nie wytrzymujesz. Podnosisz głos albo zamykasz się w sobie, a zamiast rozwiązania problemu pojawia się niechęć, ciche dni albo co gorsze pasywna agresja. Dlaczego to się dzieje? Dlaczego niektórzy ludzie po prostu nie słyszą, kiedy coś do nich mówimy, kiedy o coś ich prosimy? I co zrobić, żeby naprawdę dotrzeć do drugiej strony, czy to w związku, w rodzinie, czy w pracy?
Polecam zacząć od komunikacji zamiast oskarżeń. A dlaczego to takie trudne? Jednym z największych błędów, jakie popełniamy w rozmowie o obowiązkach, jest komunikacja pod wpływem emocji. To zupełnie naturalne, przecież jeśli od dawna coś cię denerwuje, to w końcu frustracja musi znaleźć ujście. Problem w tym, że kiedy jesteśmy zdenerwowani, nasz sposób komunikowania się zmienia. Staje się ostrzejszy, mniej precyzyjny i często odbierany jako atak. No, czemu chyba zgodzisz się ze mną, nie ma się co dziwić. Psychologowie zwracają uwagę na coś, co nazywamy efektem obronnym, czyli kiedy czujemy się krytykowani, nasz mózg reaguje podobnie jak w sytuacji zagrożenia. Zamiast wsłuchać się w to, co druga osoba mówi, skupiamy się na tym, jak się bronić. Nawet jeśli ktoś ma rację, to nasza naturalna reakcja jest taka: no przecież ja nie jestem taki zły, czemu ona się czepia? A ja przecież robię to i tamto. I tak dalej. Dlatego jeśli chcesz, żeby ktoś cię usłyszał, to pierwsza zasada jest bardzo prosta. Nie atakuj, ale mów o swoich uczuciach i potrzebach. To trudniejsze niż się wydaje, bo wymaga świadomego podejścia do własnych emocji. Często zanim zaczniemy rozmowę, warto się na chwilę zatrzymać i zapytać się siebie, co ja dokładnie czuję. Czy jest to złość, czy może bardziej poczucie niesprawiedliwości, albo smutek, że znów zostałam z tym sama, albo co tak naprawdę chcę osiągnąć tą rozmową. Czy chcę, żeby druga osoba się zmieniła, czy tylko żeby mnie przeprosiła. I oczywiście, jak mogę to powiedzieć w sposób, który nie wywoła automatycznej obrony. Nie chodzi o to, żeby tłumić emocje, no właśnie wręcz przeciwnie. Chodzi o to, żeby wyrazić je w sposób, który sprawi, że druga strona naprawdę ich wysłucha, zamiast od razu przechodzić do defensywy. No więc jak mówić, żeby druga osoba naprawdę Cię usłyszała? Jest jeszcze inny powód, dla którego często czujemy, że nasze słowa nie trafiają do drugiej strony. Ludzie słyszą tylko część tego, co się do nich mówi. Brzmi dziwnie? No może, ale jest na to naukowe wyjaśnienie. Nasz mózg jest cały czas bombardowany informacjami, dźwiękami, obrazami, myślami. Kiedy ktoś do nas mówi, często tylko fragment tej wypowiedzi dociera do naszej świadomości. Badania pokazują, że przeciętna osoba zapamiętuje jedynie 30 do 40% rozmowy. No a jeśli w tym czasie była czymś zajęta, czyli na przykład właśnie scrollowała telefon, oglądała coś w telewizji, to ta liczba może spaść jeszcze niżej. To oznacza, że samo powiedzenie zrób to albo pamiętaj o tym nie zawsze wystarcza. I nie dlatego, że druga osoba chce cię zignorować, albo dlatego, ale dlatego, że nasza uwaga działa selektywnie.
I co z tym zrobić? Kluczowe są w mojej ocenie trzy elementy skutecznej komunikacji. Po pierwsze, konkrety zamiast ogólników. Kiedy mówimy coś w sposób ogólny, druga osoba ma bardzo dużą przestrzeń do interpretacji. I jeśli powiesz, musisz bardziej mi pomagać, to może to oznaczać coś naprawdę zupełnie innego dla ciebie, a coś zupełnie innego dla twojego partnera, dziecka czy współpracownika. Konkretne komunikaty są o wiele skuteczniejsze. Na przykład chciałabym, żebyś zajmował się praniem 2 razy w tygodniu, w poniedziałki i w czwartki. No, to już jest konkret. Kolejny element to unikanie negatywnego tonu i oskarżeń. Bo kiedy mówimy coś w sposób zbyt emocjonalny, druga osoba może się wyłączyć albo zacząć się bronić. I jeśli usłyszy, zawsze zapominasz o tym, co cię proszę, od razu zacznie w myślach wymieniać sytuację, kiedy jednak pamiętała. Zamiast tego lepiej powiedzieć: czasem mam wrażenie, że sprawy, które dla mnie są ważne, nie są traktowane priorytetowo. Chciałabym, żebyśmy ustalili, jak możemy to zmienić. No i to już ma zupełnie inny wydźwięk. I ostatni element to odpowiedni moment i forma przekazu. Jeśli ktoś jest zmęczony, zdenerwowany, zajęty czymś innym, no to szansa na skuteczną rozmowę dramatycznie maleje. Warto wybrać sobie moment, kiedy obie strony mają przestrzeń na rozmowę i mogą się na niej skupić. Czasem lepiej umówić się na rozmowę, na przykład porozmawiajmy wieczorem, albo usiądziemy rano przy stole i porozmawiamy, zamiast rzucać jakieś dziwne pretensje między jednym a drugim obowiązkiem. Ale skąd mamy pewność, że druga osoba naprawdę nas usłyszała? Nawet jeśli udało Ci się spokojnie i rzeczowo przekazać swoje potrzeby, no to nie zawsze masz pewność, że druga strona naprawdę to przetworzyła. I tu z pomocą przychodzi technika potwierdzenia przekazu, czyli coś, co w komunikacji biznesowej stosuje się od lat, ale w życiu prywatnym prawie nikt tego nie robi. A można sobie tym naprawdę bardzo dużo ułatwić. I zamiast tylko mówić, można prosić o potwierdzenie. Czy możemy się umówić, że od teraz ty zajmujesz się rachunkami? Czy dobrze rozumiem, że ustaliliśmy podział obowiązków w ten sposób? I tutaj sobie wymieniasz te ustalenia. To pozwala uniknąć takiej sytuacji, w której za tydzień ktoś ci powie: ale ja nie wiedziałem, że to tak miało wyglądać. Albo wydaje mi się, że ustalenia były zupełnie inne.
Wszystkie te elementy, spokojna komunikacja, konkretne sformułowania, dobór odpowiedniego momentu i techniki potwierdzenia sprawiają, że nasza rozmowa ma większą szansę na to, żeby naprawdę coś zmienić. No bo przecież o to chodzi, prawda? Żeby nie tylko wyrzucić z siebie frustrację, wypluć po prostu jedno słowo za drugim, ale żeby rzeczywiście znaleźć rozwiązanie, które sprawi, że następnym razem już nie trzeba będzie mówić: znowu muszę to robić ja. Z wielkim ciężarem i kamieniem po prostu na karku. Dobra, skoro już wiemy, dlaczego tak trudno jest się dogadać i jak komunikować swoje potrzeby, w jaki sposób, tak, który rzeczywiście trafia do drugiej osoby, no to teraz najważniejsze. Jak realnie podzielić obowiązki, żeby nie było wiecznych awantur, cichych dni albo poprawiania CV i wysyłania w nowe miejsca pracy. No bo umówmy się, nikt nie chce być od wszystkiego. A jeszcze gorzej, jeśli nieustannie mamy wrażenie, że sami o wszystkim musimy pamiętać, to właśnie ta niewidzialna praca, o której mówiłam wcześniej. Nie tylko sprzątanie czy gotowanie, ale i planowanie, przewidywanie, organizowanie. Podział obowiązków to nie łaska, to wspólna odpowiedzialność. Pierwszy, absolutnie fundamentalny krok to zmiana myślenia, zarówno twojego, jak i drugiej osoby. Często podział obowiązków wygląda tak, że jedna osoba robi coś z automatu, a druga pomaga. Ale jeśli mówimy, że ktoś pomaga, to oznacza, że domyślnie to nie jest jego odpowiedzialność, tylko łaska. A przecież tak nie jest. To nie jest tak, że jedna osoba musi zajmować się domem, dziećmi, planowaniem czy organizacją, a druga może jedynie pomóc od czasu do czasu. To wspólne życie, wspólna przestrzeń, więc i wspólna odpowiedzialność. I właśnie o tym warto porozmawiać. Jest takie ćwiczenie, które można sobie zrobić na start, które może pomóc. Jest to karta obowiązków. Świetna metoda na uświadomienie sobie, kto tak naprawdę czym się zajmuje. Możecie sobie usiąść razem i spisać wszystko, co wymaga ogarnięcia. I tu nie chodzi tylko o odkurzanie czy zmywanie naczyń, ale wrzućcie tam też rzeczy, które zazwyczaj umykają. Planowanie zakupów, pilnowanie, żeby niczego nie zabrakło, pamiętanie o terminach opłat, wizytach u lekarza, urodzinach bliskich, dbanie o relacje, czyli na przykład organizowanie spotkań rodzinnych, przypominanie o telefonie do mamy, zajmowanie się dokumentami, rachunkami, jakimiś naprawami w domu, opieka nad dziećmi i nie tylko w sensie fizycznym, ale i emocjonalnym, i planowanie zajęć dodatkowych, i pomoc w odrabianiu lekcji. I jak już to spiszecie, to przejdźcie przez tę listę i sprawdźcie, Kto realnie czym się zajmuje. I to jest taki moment, gdzie po prostu mózg eksploduje i wiele osób jest w szoku, kiedy widzi, jak nierówno to wygląda. No i teraz odbywa się najważniejsze. Dzielenie obowiązków tak, żeby obie strony czuły, że jest sprawiedliwie. A co jeśli ktoś powie, ale ja nie wiedziałem, że to tyle rzeczy? No to odpowiedź jest prosta. No właśnie, teraz już wiesz. <laughs> System, który działa, to stałe zasady zamiast wiecznych przypomnień. Wiemy już, że przypominanie i dopraszanie się nie działa. Dlatego kluczowe jest, żeby wprowadzić system, który eliminuje konieczność ciągłego proszenia. I w praktyce oznacza to, że każda osoba ma swoje obowiązki i po prostu wie, że jest to jej zadanie. Czyli nie, czy mógłbyś wynieść śmieci, tylko śmieci to jest twoja odpowiedzialność. Co drugi dzień mają być wyniesione. Dlaczego to działa? No bo przestajesz być koordynatorką, kierowniczką całego domowego życia. Zamiast zarządzać i przypominać, po prostu zasady są ustalone i obowiązują one wszystkich. W pracy działa to dokładnie tak samo. Wiesz, co dzieje się w zespołach? Zawsze ktoś bardziej ogarnia całość. Przypomina o terminach, organizuje dokumenty, tak zwany ogarniacz zespołu. Ale jeśli nie ma jasnego podziału odpowiedzialności, no to ta jedna osoba zawsze robi więcej. Czyli co robimy? Ustalamy, kto jest za co odpowiedzialny i jasno to komunikujemy. Bez proszenia, bez wiecznych negocjacji i bez ale ja nie miałam o tym pojęcia. To teraz co zrobić, gdy mimo wszystko druga strona nie wywiązuje się ze swoich obowiązków? Powiedzmy, że wszystko jest ustalone. Jest lista, są zasady, każdy wie, co ma robić, ale nadal wszystko spada na ciebie. Co wtedy? Po pierwsze, konsekwencje, ale nie kłótnie, tylko faktyczne skutki. Czasem trzeba odpuścić kontrolę. Wiem, że dla niektórych to nie będzie proste, ale odpuścić kontrolę i pozwolić, żeby druga osoba poniosła konsekwencje swojego braku zaangażowania. Na przykład, jeżeli twoje dziecko ma pamiętać o tym, że ta butelka wody czy ten termos z ciepłą herbatą, który stoi na stole w jadalni, to jest jego obowiązek, żeby zabierać go ze sobą do szkoły, to on o tym pamięta. I nie będzie musiał chodzić w szkole z kubkiem z jadalni i z wodą. No, chyba że zapomni.
Jaki może być jeszcze przykład? Jeśli twój partner nie robi prania, mimo że ustaliliśmy, że to jest jego obowiązek, nie rób tego za niego. Jeśli twoje drugie dziecko ma sprzątać pokój, w którym wspólnie mieszka ze swoją siostrą czy bratem w dany dzień, ale tego nie robi, nie wkraczaj i nie sprzątaj. Dlaczego? Bo jeśli zawsze będziesz przejmować na siebie obowiązki, te, które już zostały podzielone, to druga osoba nigdy nie poczuje skutków ich zaniedbania. Ono oczywiście to nie dotyczy jakichś ekstremalnych sytuacji, gdzie zaniedbanie może naprawdę zaszkodzić, ale jeśli chodzi o takie codzienne rzeczy, to konsekwencje uczą lepiej niż 1000 rozmów. Po drugie, czas na rozmowę, ale taką na spokojnie. Jeśli ktoś nie robi tego, co ustaliliście, warto wrócić do tematu, ale nie w momencie, kiedy jest już wściekłość i frustracja. Zamiast wyrzucać wszystko naraz, możesz powiedzieć: ustaliliśmy, że dzielimy się obowiązkami, a jednak ostatnio znowu większość rzeczy jest na mojej głowie. Co się dzieje? Dlaczego tego nie robisz? To daje przestrzeń do rozmowy. Może druga osoba nie zdaje sobie sprawy z tego, że znowu wróciły stare schematy i może nie wie, jak się do tego zabrać. Może to kwestia nawyków. Nie zakładaj od razu złej woli, ale też nie pozwalaj, żeby temat rozmył się w niczym i żeby nadal trwało to, czego miało nie być. Jeśli jest taka konieczność, wrzućcie sobie to do wspólnego maila, kalendarza, w jakieś przypomnienia czy inne wspomagacze, przypominacze, które mają zadziałać na korzyść. Podział obowiązków działa, tylko trzeba go dobrze zorganizować. Zatem podsumowanie. Świadomie podchodź do komunikacji. Mów o swoich uczuciach, a nie o błędach drugiej osoby. Konkretnie określaj obowiązki, czyli zamiast pomóż mi, ustal jasny podział i wspólną odpowiedzialność. Nie zarządzaj i nie przypominaj non-stop. Stałe zasady działają lepiej niż prośby. Pozwól drugiej osobie ponosić konsekwencje swoich działań. I nie zakładaj złej woli, ale rozmawiaj, jeśli coś nie działa. I pamiętaj, że nie musisz wszystkiego dźwigać. Jeśli coś jest wspólne, to ma być wspólną odpowiedzialnością. A rozmowa o tym wcale nie musi kończyć się fochami, jeśli poprowadzisz ją w sposób, który pozwala naprawdę się dogadać. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia w następnym podcaście.